Jaki jest twój ulubiony kolor? Bo mój wiosna.
No tak, kurwa, wiosna, nie?
Swoją drogą to już jest wiosna, nie? Ciepło jest chyba.
No, wiosna jest generalnie... No.
Nie wychodzę z domu ostatnio. Ale w przyszłym tygodniu ma być po 25 stopni. Obawiam się, że w szkole to mnie nie zobaczą chyba.
<laughs> Bardzo dobrze.
My gramy rankeda.
No.
Kurwa. Ja myślałem, że gramy normala, dlatego spiknąłem kurwa Iverna.
Ty myślałeś, że ja będę grać normala, kurwa, w dwójkę?
No. No to wesoło. Potrzebuję pomocy na razie. Zajdziesz?
No, już zapierdalam. Ja w Panteona gram. Panteon jest na Blue Buffie. Czyli możesz zrobić tak i od razu pójść po to.
Mogę.
A ja mogę na przykład dostać dzidą, kurwa, losową.
No ja sobie zacznę od blue jednak.
Nie trafiam skillami.
Okej, proszę.
Ej, mega, kurwa, w ogóle to działa, nie? Że se Panteon podniesie tarczę i nagle nie dostaje obrażeń, kurwa, od podpalenia.
Ma ognioodporną.
Tak, nieważne, że już jest podpalony.
Pierwsza krew.
O, kurwa, to plany.
O, dobrze mu poszło. Idę ją zabić. Tak dla jaj. O cholera, Rammus.
Rammus? A, ojej, to ja idę? Nie wiem, czy ja idę, bo ja mam mało, kurwa, HP.
Nie ma sensu. Ja sobie dobrze radzę. Jestem samowystarczalnym drewniakiem.
A chcesz zabić Panteona, kurwa?
Nie, chcę zabić Rammusa bardziej. Rammus do ciebie biegnie. Ale ja też.
No bo ja nie mam many.
Bo ja nie mam ręcza.
Ale napierdalam go autosami. Flashnął. On autentycznie, kurwa, flashnął.
No git. O!
Panteon ginie.
Przeciwnik pokonany.
Fraga zrobiłem. To ja dobry chyba jestem.
No, szkoda, że nie będziesz mieć obrażeń, bo grasz jebanym Ivernem.
Będę miał.
Dawaj, AD Iverna, nie masz psychy.
No nie mam, ale będę grał AP.
Ja nie, bo ja nie mam many. Dobra, kurwa, jednak.
Ale... Dobra, żartowałem.
Zostałeś pokonany.
Czemu umarłeś?
Bo podeszłem ci pomóc.
Co mi gościu pinguje?
Nie no, naprawdę, kurwa? Pokurwi mnie.
Bardziej, żeby on się nie skoczył teraz na łeb.
Mówię, że ktoś potrzebuje mojej pomocy. No jednak nie.
Co się dzieje z moją minimapą? Dosłownie muszę ci to pokazać, muszę ci wysłać zdjęcia tego, bo aż nie wierzę.
Czemu Rammus przede mną ucieka?
Stokrotka ma serce z gumy.
XD?
Celowałem Ramusa.
XD?
Chyba Lamus, a nie Ramus. Najlepszy Ivern na Eunę.
Udało ci się zabić wroga.
Rozkurwiam go.
No ja idę pomóc Urgotowi. Znaczy ja i moje 300 HP idziemy.
Seryjny zabójca.
3-0 Ivern, nie?
<laughs> Zajebałem mu flaga.
On ci uśmiesznie tą buźkę na czacie wysłał, nie?
Nie dziwię mu się, takiemu dobremu dżunglerowi też bym wysłał.
I minimapa nie działa. Dosłownie taki Mam sfrizowany kwadrat na środku, <laughs> Michał, zobacz.
Faktycznie. No widziałem, widziałem.
A bez kitu ty! Co ty tu?
Pomagam.
Nie martw się. Stokrotka jest słodka.
Nie, bo on ginie. <laughs>
Ej, Daisy, nie pojebało ci się coś?
Pamiętaj, Dejziara ginie, jak ty giniesz, nie?
Okej.
Mogłabym mi minionów na przykład nie podpierdalać.
No to Daisy to nie ja.
Aha, no dobra, to w porządku.
Daisy poszła na chatę.
Nie, wyjebała się od tureta.
Ach, nie pana idiotka.
Czemu ty tu znowu jesteś? Wypierdalaj, expa mi kradniesz.
<laughs> Tam toczy walkę z samym sobą.
To oznacza wojnę. <laughs> Kurwa, no widzę. On tu dalej stoi.
Rzuć mu ulta.
Seryjny zabójca.
Ja tylko czekałem, aż on podejdzie na ręcze moich skilli, nie? Aha, Pantheon bez ulta.
Urgot również.
I bez Ignite'a. I patrząc po tym, jak to zagrał, to też kurwa bez rodziców.
Ma taką samą farmę, Siski.
<laughs> Ha, siski, siski, kurwa, ale wiesz co? Dobrze by było, gdybym jeszcze nie miał tego detka. Ciekawe, czy aktywuj system Windows się odbuguje. Tak, odbugowało się. Widzę.
Wyjebałem się.
Och nej, ale teraz masz bardziej podobne statystyki do moich, jeszcze tylko asystka.
Rammus zgarnął shutdowna za mnie.
No, bo Rammus zrobi cokolwiek z shutdownem. On dostaje wpierdol od magów i on buduje AD pancerz, kurwa, rozumiesz to.
No.
Drake'a robimy, skoro mają wylew, ty masz wieczne prajo, kurwa, teraz na midzie, bo ktoś ci mida wygrał?
No dawaj.
Smite'a nie miałeś.
No nie miałem.
Ale to nieważne, bo Rammus nie ma chromosomów.
Rammus nie ma przede wszystkim swojej dżungli już.
Aha. Nie wiem, gdzie jest Pantheon.
Pewnie nikogo to nie interesuje.
Zakładam, że właśnie tak jest.
Zdaję, że 1-3 Urgot mógłby się przejmować.
Czy ona buduje jakiekolwiek rzeczy, żeby mi zaszkodzić?
Sojusznik pokonany.
Nie powinna.
Nie do powstrzymania.
Rammus bez flasha.
Chodź na Pantheona.
Kraba robię.
Bo sam na niego wejdę zaraz.
No dobra, już idę.
No już wchodzę.
O kurwa.
Aha. Dobra, zaraz mam kolejne. A. Tu. <laughs> Trafiłem.
Nie zabijemy go jeszcze. A wiesz, że ja miałem Ignite'a przez cały ten czas?
Czemu go nie nałożyłeś?
To jest bardzo dobre pytanie.
Co? Uwaga, masz towarzystwo.
O kurwa, faktycznie je mam. A czemu botlane nic nie powiedział? A nie, powiedzieli, tylko jestem ślepy.
Sami umarli. Zostawiam Ramosowi 4 HP.
A czemu zostawiłeś mu 4 HP, a nie na przykład 0?
Już nie miałem z czego go dobić.
I'm in danger!
Przyszli do mnie, kurwa, w dwie osoby i nie mogę się za bardzo ruszyć. W trzy właściwie, bo jeszcze z kurwa kotem obstrzelanym. Miałem powiedzieć obszczanym i obstranym naraz. Biorą Mimida jeszcze, super, mega się jaram. O kurwa, czemu ten Yasuo zaczął fighta? Ja pierdolę.
Cholera.
Dwa trupy w drużynie.
4, 2, 0. Hehe.
Kurwa.
Wszystko jest na Gakeibu.
Aha, on mnie tym jeszcze pierdolnął.
Ale Urgot dobił, więc nie jest źle.
Zabójstwa. Dwie śmierci zaliczyć.
O! Katsu!
Ale cię pojechali w dwójkę na midzie.
No, that's a fact. Nie
Nie, żebym cię podglądał, ale
Ty mnie zawsze podglądasz, z wyrolcu jebany. Rozumiem, że przyszedłeś, bo chcesz grać, tak?
to fakt. Niekoniecznie. Mogę sobie poglądać, jak nawalasz w rankedy i umierasz.
Aha, no to fajny jesteś, kolega.
Ale mogę też grać. Patrzę sobie, jak biegniesz przez mida. Wiesz, mam chyba spowolnienie, więc.
To ma spowolnienie, kurwa, chyba ty w rozwoju.
Opóźnienie.
Opóźnienie! Kurwa, spowolnienie!
No, ale cię rozjebali, stary. <laughs> Znowu się dałeś na dwójkę.
Dwóch zabiłem teraz.
Dwa trupy.
Tylko ty masz spowolnienie, jak to ująłeś, więc nie widzisz tego jeszcze.
Słuchaj, tak. Na razie widzę, jak umierasz.
Fajnie. Mega mnie to jara.
Mnie bardziej.
Dude.
Mówię, do dupy jest jakaś ta postać moja, nie da się tym grać za bardzo.
Chcesz nagrywać grę ze swojego. Stary, masz już 3 za śmierci.
Co?
Nie nadajesz się.
Ale moja stokrotka rozpierdol się je!
Jestem cywilizowanym człowiekiem.
No bo stokrota jest rozpierdalająca.
No, ja jestem rozpierdolany.
Czemu gracie kwiatkiem?
To nie jest kwiatek.
Zeri se kwadrę robię.
A czym jest stokrotka?
To ultem Iverna. To jest taki drzewiec, mądry drzewiec i ma golemową przyjaciółkę.
Kim jest Ivern?
Czemu on nie ultuje?
Nie widzę go.
Teraz zultował, niesamowite.
On się zatrzymał, żeby potkę wypić. Co się stało w ogóle z naszą przewagą? Zeri ją kurwa zjadła, czy o co chodzi?
Tak.
To my w takiej sytuacji życiowej jesteśmy.
Ja zapomniałem jej zabrać z chaty.
Matko Harry, ile ty umierasz? 4 śmierci.
Masz jakiś kurwa problem?
Lamusem jesteś i tyle.
Wow. Myślałem, że go nie trafisz.
Jestem przekotem tym Ivernem po prostu.
No, Ivern to mocna postać, jest tak niedoceniana.
Smok. Chodź na smoka.
Idę.
No, Stokrota zaraz musi iść na chatę.
Dobra, nie no, dobrze ci idzie. Nie mam czego komentować, wychodzę stąd. Nie no, zostanę. Ponudzi mi się.
To jak chorągiewka na wietrze, nie kurwa zmieniasz swoje zdanie co 5 pierdolonych sekund.
Może.
Wyjebałem się.
Cały czas giniesz.
Zeri tłuczcie, kurwa, nie Panteona, nie Ramusa, co za wylewy pierdolone. Zeri zginie.
Tylko to nie jest family friendly, prawda?
Nie. Znajdź mi jeden kanał ligowy, który jest family friendly.
This stream.
Aha.
Ostatnio tam słyszałem, że grał sobie w ligę i był family friendly. Co za gnój. Wyniósł nam radę.
Kurwa, nie, nie mogę wejść od boku, bo od boku dostanę w pierdol, bo ty jesteś spuszowany.
Ej, a czemu jak jest takie kółko na graczu, to te kółko ma takie jakby trzy kiełki od siebie?
Co?
No jak masz ikonki, to się poruszają po minimapie, co nie? Jedna ikonka waszego przeciwnika jest taka gruba i ma takie trzy kolce.
A, bo to jest Yumi, bo to znaczy, że Yumi siedzi.
A, wiesz, zawsze się czegoś nowego nauczę.
Czemu Ramus mi bije najwięcej?
O, a się śmiałeś z tego Amusa.
No bo on dopiero teraz zaczął budować, kurwa, jakąkolwiek, wiesz, Magic Resista.
Ale kiedy oni Barona zrobili w ogóle?
Oni zrobili Barona?
No.
Ale oni niedawno go zrobili, bo przed chwilą musieli.
No.
Ale będziesz mieć więcej wyświetleń, jak zrobisz kompilację swoich śmierci.
Nie denerwuj mnie, bo zaraz zrobię kompilację, kurwa, twoich. Nie ma sensu. Ja już zacząłem dostawać w pierdol od tego Panteona.
No, kończą gierkę już.
Patrz, patrz, co zrobił teraz Yasuo. Zdechł, kurwa.
Unicestwieni. Przywoływacz się rozłączył.
Nie no, zajebiście, kurwa, mega mam materiał. Nie podobało mi się.